Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Omega Ruby. Słuchajcie, jestem oczywiście w tym miejscu, gdzie ostatnio skończyłem. Udało się właśnie tutaj znaleźć May. W tej chwili ona chyba wróciła do wioski i my to samo zrobimy. Bo czas zacząć, czas zacząć w końcu tą prawdziwą naszą przygodę. Tą wioskę oczywiście sobie jeszcze miniemy. O, jest i nasza May. Dokładnie, wracamy do Little Root Town. W tej chwili nie musimy tutaj po krzakach chodzić, ponieważ te skróty takie... Z tej strony oczywiście tych płotków nie da rady przeskoczyć, ale już z drugiej owszem, ale to wszyscy chyba już wiedzą. No i dobrze, jestem oczywiście w wiosce. Wiecie co? Zajdziemy do naszego doktorka, do naszego profesorka i zobaczmy, co tu się dzieje. Super, mamy Pokédex, fajnie. No i w końcu mamy Pokebole, więc będziemy mogli łapać nasze pierwsze Pokemony. Cieszę się bardzo. Kończymy już tą rozmowę pomału. No i dobrze. No widzę, że chyba możemy ruszyć, e, <laughs> ruszyć w przygodę. Zapytam jeszcze się chwileczkę tutaj raz, ale chyba już wszystko jest w porządku. Tak więc co, ruszamy. Zajdę jeszcze, wiecie co, zajdę jeszcze do domu. Na wszelki wypadek. Pogadamy z matką, no i oczywiście ruszymy w naszą drogę, naszą trasę. Po nasze osiem odznak. No, przyda się. Będziemy mieli tutaj Pokemony wyleczone, więc spokojnie możemy ruszać tym razem już <laughs> na dobre. Okej, no to co? Jak zwykle, coś musi nam przeszkodzić.
No dobrze, wiecie co, będę musiał chyba tutaj jeszcze przestawić zegar, ponieważ ja tutaj zdaje mi się, że zegar jest ustawiony równo z naszą datą, z naszym zegarem tym współczesnym, tym, tym takim, który mamy na co dzień. I w tej chwili mam tutaj godzinę chyba dwudziestą drugą albo dwudziestą trzecią. Nie wiem nawet, gdzie to się sprawdza. Ha. W tej chwili. Zaraz zobaczymy, po-, poszukamy po prostu. jedenasta zero trzy. No ja mam datę tutaj całkowicie inną ustawioną. Mamy w pół do pierwszej w nocy. Więc no, przestawię to w następnym odcinku. Po prostu ten zegar D S a, trzy D S a, żeby nie było nocy, bo w tej chwili, jak widzicie, jest tutaj noc. No i znowu, znowu ktoś nas tu zatrzymuje. May, co ona tym razem chce? Pokenav Plus. DexNav. Okej, no to co? Możemy ruszać. Zaraz zobaczymy sobie ten DexNav. A rzeczywiście jest coś takiego. Jakaś nowa opcja. Pokazuje mniej więcej cienie Pokemonów, które występują w tych trawach, więc chyba... Nie wiem właśnie, czy jak wejdziemy w te trawy i jak odsłonimy tego, ten rodzaj Pokemona, czy on właśnie będzie już widniał na dole. Ale możemy się przekonać. Czemu nie? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Przy okazji może schwytamy jakiegoś. O, e, mamy robaczka. Na sam początek, czemu nie? Zaraz zobaczę. Tylko żebym go nie zabił. <laughs> To będzie dobrze. Chociaż może być to trudne. O, pięknie, super, udało się. Ma bardzo mało życia, więc w tej chwili będę mógł rzucić Pokebola. Back, Pokeball. Mamy dziesięć. No, oby się udało. Super, słuchajcie, mamy naszego pierwszego złapanego osobiście Pokemona. Mudkipa oczywiście dostaliśmy, ale ten był pierwszy, którego złapaliśmy. No i dobra, mamy robaczka, fajnie. Typ oczywiście robak, no tam jakieś różnego rodzaju statystyki jego. Next. Nie, nie chciałem tego. No ale dobra, nazwiemy go... Ta, nazwiemy go Robaczek i tyle. Nie mam innego imiona, imienia w tej chwili.
Robaczek. Super. Może być. Tak więc mamy Pokemona. I co? Ruszamy dalej, nie? O, zobaczcie, rzeczywiście tam na dole się odkrył ten cień i jest w tej chwili taki robak. No właśnie ten wurmpl, wrumple, wurmple. Super. Kolejny. Ale tym razem już nie będziemy go łapać, tylko po prostu spróbujemy trochę nabić expa. Mało brakuje i będziemy mieli kolejny level. Więc spróbujemy go załatwić. Nie wiem, ile dostaniemy za niego expa. Mało, bo on ma chyba no, mały level. Najlepiej się właśnie dostaje za Pokemony pokonane mm, trenerów. Tam właśnie jest o wiele więcej tego expa. Okej, szesnaście expa. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i będzie ten level. Tutaj nie wiem, czy jeszcze są trenerzy. Czekajcie, chyba jest ktoś. May, znowu May. Myślałem, że trener. No, coś tam wystaje w tych krzakach. Okej, słuchajcie, no i tutaj musimy bardzo ostrożnie do niego podejść, żeby go nie wypłoszyć. Trzeba oczywiście powoli e, gałką ruszać, żeby zamiast biec e, nasz bohater szedł. O właśnie, tak jak oni teraz to robią, tylko teraz będę musiał chyba ja to zrobić. Leciutko. No, coś takiego, na paluszkach. No i chyba się udało, co? Tak jest, będziemy mieli walkę z nim. Poochyena! Nie wiem, czy to jest zwykła Poochyena, czy jakaś shy, shiny. E, nigdy tego nie rozróżniałem tak naprawdę, ale okej. Spróbujemy ją także schwytać. Chyba podniosła atak, dokładnie, podniosła sobie atak. Więc trzeba jak najszybciej to załatwić. Teraz powinienem ją złapać. No to co, próbujemy, nie? Back. Pokeball. Użyj.
Ekstra. Kolejny Pokémon do kolekcji. Poochyena została złapana. czterdzieści expa. No i level przy okazji. Level ósmy. Niestety, ale żadnego ataku jeszcze się nie nauczyłem nowego. Typ Dark, mroczny. No dobra. Tak więc zostawimy sobie ją także na razie w naszej drużynie. Później oczywiście jak będę miał lepsze troszeczkę Pokemony, to zmienimy to. Kim jesteś? I co tu robisz? Trener to nie jest. Zigzagoon. Też by się <laughs> można było z nim zaprzyjaźnić tutaj i złapać jednego. Jeśli się to uda, to zrobię. Jeśli go nie wybijemy za wcześnie. Będzie to chyba teraz ciężko. No właśnie. Tym Pokemonem będzie już teraz trudno złapać go. Nie na takim levelu. Jakby miał oczywiście jeden albo dwa levele wyższe, no to pewnie by to było o wiele prostsze, ale teraz jesteśmy za silni. Okej. No dobrze. Czyli co? Ruszamy chyba dalej. Złapaliśmy właśnie tamtego Pokemona. No i jestem Oldale Town. Wyleczymy sobie naszą drużynę, bo tamci oczywiście są w opłakanym stanie po <laughs> bitwie z nami. Będę musiał tutaj zdobyć oczywiście takie typowe, typowe, typowe żywioły Pokemonów, żebym miał na każdą okazję walki. E, nie, nie, nie chciałem jeszcze raz. Super, możemy iść dalej. Zmienimy sobie na mapkę, tu możemy mapkę. Fajnie to teraz jest wykonane. W tej arenie oczywiście nie ma Pokemonów, ponieważ jest to miasteczko, mała wioska. Wezmę, zmienię na razie na mapę. Może przejdziemy się do sklepu, zakupimy może jakieś przedmioty i zobaczymy dalej naszą drogę. Pokeball. Potionki. W sumie mam troszeczkę tego. Antidotum. Mogę kupić, nie wiem, z pięć. Niech będzie tutaj w zapasie. Resztę sobie darujemy, bo mamy taki mały zapas. E, nie to.
No i co? Ruszamy, nie? Ruszamy dalej. Chyba teraz w lewą stronę powinniśmy iść. Tutaj... <clears throat> Sorki. Ta lewa strona była oczywiście wcześniej przez tego pana zablokowana, ale teraz... Teraz możemy iść na spokojnie. I pierwsza pierwsze miasteczko na naszej drodze, słuchajcie, to będzie... Zaraz wyciągnę sobie tylko rysik, będzie mi lepiej się operowało. Jesteśmy oczywiście na drodze numer sto dwa, a to jest Petalburg City, czyli tam, gdzie nasz ojciec ma swoją salę. Niestety chyba nie będziemy mogli z nim stoczyć pojedynku w tej chwili, bo trzeba zdobyć najpierw cztery odznaki, on jest jako piąta odznaka, tak mi się... chyba tak było i chyba tak jest dalej. Tu jest kilku trenerów. O, kolejny jakiś Pokémon, podejdziemy bliziutko do niego i spróbujemy go także schwytać, no chyba że go mamy już. Spójrzmy, zobaczmy, zobaczmy. Zigzagoon, akurat ciebie nie mam, bo cię niestety, ale ostatnio trochę za mocno potraktowałem. Jaki ty masz tu level? Piąty. Myślę, że teraz by było troszeczkę prościej. Water Gun nie powinien go teraz dobić za pierwszym strzałem, ponieważ ma więcej leveli. Jest mocniejszy. Dokładnie, no ale teraz już... <laughs> Spróbujemy go złapać, spróbujemy go złapać. Najwyżej jak się nie uda, no to spróbuję jeszcze użyć zwykłego uderzenia, ale boję się, że go dobiję. No i... niestety, ale się nie udało. E, dobra, spróbuję jeszcze użyć raz e, tackle. Być może przeżyję to. Teraz chyba powinno się udać. No i super, mamy go. Ekstra, to już jest czwarty Pokémon. No i oczywiście jeszcze dodatkowo czterdzieści expa dostaliśmy. Zigzagoon, typ normalny. Rejestrac-, rejestracja kompletna, możemy iść dalej.
E, tak jak mówiłem, tam pis- mówiłem, żebyście w pierwszym odcinku pisali e, imiona dla Pokemonów. E, ten akurat nagrywam zaraz po tym pierwszym, dlatego tutaj jeszcze nie nazywam ich, ale już od następnych, od trzeciego lub czwartego odcinka będę sugerował się właśnie tymi komentarzami, jeśli jakieś będą. Więc spokojnie, <laughs> spokojnie, nie wkurzajcie się, że, nie wkurzajcie się, że teraz nie nazywam ich tak, jak chcieliście. Na pewno będziemy tam jakieś imiona wybierać. Ok, pierwsza walka z trenerem, nie licząc oczywiście May. No i co ty masz tu? Zigzagoon. Masz Zigzaguna. Okej. Water Gun. Lecimy z tobą. Jeszcze jeden taki cios i będziemy mieli <laughs> pierwszą walkę zaliczoną z pierwszą napotkanym trenerem. Bardzo fajnie poszło i mamy kolejny level, już dziewiąty. Mudslap. Nauczyliśmy się nowego ruchu. Wykorzystamy go w następnej walce, zobaczymy, co on daje. Tu jest znowu coś, ale tym razem coś innego chyba. Spróbujemy. Ja będę sprawdzał oczywiście te trawy. Wydaje mi się, że to będzie chyba jeszcze teraz jakiś typ ptaka, ale mogę się mylić. Nie, <laughs> to jest Seedot. Seedot, no proszę. Chciałbym cię w mojej kolekcji. Mudslap. To jest ziemny atak. Co on dawał? Obniża chyba dodatkowo jeszcze akurację, to było co? Nie pamiętam, nie pamiętam, co to jest, ale spróbujemy go troszeczkę mocniej osłabić i złapać. No. No w sumie dobrze. W sumie dobrze, że tak mało zabieramy mu. Wzmocnimy sobie troszeczkę obronę. I teraz powinien być <laughs> łatwym celem. Tak więc spróbujmy. Pokeball, użyj. I czekamy. Czekamy.
Super. Jest nasz. Zaraz zobaczymy sobie tutaj <laughs> nasze Pokemony, bo nie wchodziłem jeszcze w te menu. Odkąd złapałem tutaj. No i to jest typ trawiasty. Super, może być. Na razie na początek. I zobaczmy, Pokemony, jak tam wygląda nasza drużynka. No już zobacz, zobaczcie, mamy już pięć Pokemonów. Mudkip, Poochyena, Seedot, Robaczek nasz i Zigzagoon. Trzeba będzie ich troszeczkę też podszkolić, ale to w swoim czasie, spokojnie. Tutaj mamy chyba kolejnego trenera. Tego trenera jeszcze pokonamy i pomału będziemy kończyć ten odcinek. On także ma jednego tylko. Jest to oczywiście Robak, więc nie powinno być problemów z nim. No pięknie, pięknie. A niech będzie ten cios. Powinien go dobić. Dokładnie. No i mamy kolejnego trenera z głowy. Super. Kolejny Pokémon, słuchajcie, kolejny Pokémon w trawie. Ale dobrze, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, możecie zostawić łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć!